Dzień dobry. Witamy w Laboratorium Metod Wytwarzania Wydziału Inżynierii Produkcji Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Laboratorium jest wyposażone w Centrum Tokarsko-Frezarskie Minimill, w mini frezarki trzy D, w skanery trzy D do skanowania powierzchni i w drukarki trzy D. Tutaj mamy Centrum Tokarsko-Frezarskie Minimill, który wydział pozyskał dzięki współpracy z firmą A B P Lanalpe i z firmą Haas. W pierwszej fazie studenci wykonują procesy obróbki symulacji i wykorzystujemy do tego programy eSpirt czy też program FreeCAD. Następnie na podstawie przygotowanych przez siebie kodów generujemy modele już tutaj bezpośrednio w stali, wykorzystując właśnie obróbkę skrawaniem.
Przed chwilą doktor powiedział o tym, co ogólnie tutaj robimy. Teraz ja wam powiem, czym my się tu zajmujemy. Wykonamy frezowanie powierzchni czołowych, potem wybieranie kieszeni, wiercenie i załamanie krawędzi.
Wszystkie te czynności były przeprowadzone dzięki wgranemu do maszyny kodowi C N C. Podczas programowaniu tego kodu dobrane zostały narzędzia oraz parametry skrawania, takie jak posuw, głębokość skrawania czy też prędkość skrawania.
Doświadczenie jest tu najważniejsze. Od pomysłu, koncepcji, przygotowania procesu obróbki, aż po fizyczne wykonanie detalu. Tutaj mamy mini frezarkę C N C trzyosiową sterowaną programem M A H trzy. Frezarka wyposażona jest w skaner laserowy, który umożliwia skanowanie powierzchni. Następnie wyniki skanowania możemy przekazać w pliku o standardowym rozszerzeniu do programu C A D. Właśnie obserwujemy proces skanowania. Obok mamy kolejną mini frezarkę trzyosiową wykorzystującą program M A H trzy. Obecnie widzimy proces frezowania detali przygotowanych przez studentów Wydziału Inżynierii Produkcji. Studenci na potrzeby realizacji projektu wykorzystują oprogramowanie SolidWorks. Tutaj mamy stanowisko wyposażone w skaner trzy D. To stanowisko jest o tyle interesujące, że jest wyposażone w stół obrotowy. Możemy skanować elementy mieszczące się w granicach sto na sto na sto. Najbardziej interesujące jest, że pozwala nam to zeskanować powierzchnię zewnętrzną i obserwować porowatość na przykład materiału.
W naszym laboratorium znajdują się również drukarki trzy D, pozwalające na wydruk z materiałów termoplastycznych. Obecnie obserwujemy wydruk elementów z materiału P L A. Projekty detali zostały przygotowane przez studentów w programach C A D. A więc studiując na naszym wydziale spotkasz się nie tylko z teorią, ale przede wszystkim z praktyką. Zapraszamy.